Witam się z Wami z Sinsaya. O, i od razu mamy nowości. Patrzcie, jakie ładne oksy wleciały za 15 zł. Gumeczki. No, no, no. Ile? 2 złote. Gdzie 2? 10, babo. Dobra. Takie spineczki, tak wam przejadę. Ale nie za wysoko, bo tutaj ludzie spacerują. Fajne kolczyki, co? Zobaczcie. Aha, to są dwie pary. Czekajcie. O. Wkrętka, ewentualnie takie kółeczko. Co myślicie? I one 10 zł. Chodźcie na stylóweczki. Jest jakiś manekin? Jest. Idziemy skręcić manekina. O, taki klapeczek, proszę bardzo. Podoba się, nie podoba się? No i kiecucha biała, czekajcie, nikogo nie ma. Niech sobie ludzie przejdą, już podnoszę. O, taka stylóweczka. Może tak było lepiej, co? Ile ta sukienka? 59 zł. Jakie biżu w ogóle. O, jakie serca. <laughs> Dobra, jest jeszcze druga, pani manekin. Bo pani, czy my tak możemy trochę? Zobaczcie, tak wygląda ta spódnica. Oglądałyśmy ją jakiś czas temu. Tutaj ten t-shirt 25 zł z takimi zdobionymi rękawkami, ale dobra cena, co? A spódnica chyba 59, wiecie? Chyba tak, nawet to fajnie wygląda. Czekajcie, odjadę. O. Który? Numer 1, numer 2? Piszcie. I lecimy, co? Może wejdę troszkę w głąb, bo nie chcę powtarzać rzeczy. A tutaj widzę, że wszystko się powtarza. Tak, tutaj również. No to nie, to nie chcemy. Ok, jest sweterek na nowościach. Cena sweterka 45 zł. Także podnosimy tylko nowości, dziewczyny. Tutaj rozpięty. O. I lecimy dalej. Tutaj wszystkie te róże. Chociaż tu wleciał nowy kolorek. O. Taki bardziej cukierkowy. To może podam cenę, to jest to samo? Tu jest to samo. O. Jest zestaw. Czekajcie. Ile to? Nie mam ceny. Czemu nie mam ceny? 59 zł. Nie, 69. Jedna jedyna ta marynarka. Wszystko wybrane. I gaciorek taki. Ładny kolor, taki cukierkowy na żywo. Bardzo ładny. No i wszystko wybrane, czyli się podoba. A gaciorek 49 zł. O.
Co myślicie o tej marynarce? Ładna? Wracasz ty pani na miejsce i lecimy dalej. Chodźcie może tutaj. To było podnoszone, to pomijam. Aha, nie, nie, nie. To jeszcze są białe te marynarki. Dobra, to nie było tematu. Te w jasnym kolorze jeszcze są takie, też tylko jedna, jedyna. Ale wszystko wybrane. Dobra cena, czy tak się podobają dziewczyny? A gaciorek jest tutaj do tych marynarek biały? A nie ma. Ale aż wam dostawię, wiecie? To na mocnych nowościach, zobaczcie. O, o, odejdź te. Patrzcie, no nie pokażę. O, zobaczcie. No. I wszystko wybrane. Dobra. Wracasz ty pani na miejsce, lecimy dalej. Czarne, takie zwykłe, 65. O, tutaj kolejna nowość. Ładny kolor, 65 zł. Taki guziczek obszywany i paseczek. Fajne te dziewczyny. Ślepe albo zaszyte, no nie wiem. No i tutaj na jedną napę. Pokaż to się z tyłu. O, a z tyłu prezentuje się tak. Przywitajcie, jesteśmy w Sinsayu. Robimy sobie mały przegląd. Pod to konto koniecznie zostawcie łapkę pod filmem. Za co oczywiście wielkie, wielkie dzięki. Tutaj te krótsze, ale ja już je podnosiłam, dobra. To dawaj babo na prawo. Gacior był leciany w poprzednich przeglądach, możecie sobie zerknąć. Jest kiecka, chodźcie. Tak biorę nisko telefon, bo nie chcę kogoś skręcić. 39 zł na nowościach. Prążek, tak, prążek, rozcięcie na boku. Taki fajny zwyklaczek do latania. Nie wiem, czy ten pasiak jest na nowościach. Chyba tak, wiecie, taki motylek. O, zobaczcie. I ten motylek 49 zł, gumeczka przez środek. Dość sztywny materiał, rozcięcie na boku. No nie wiem. I lecimy dalej. Co tutaj mamy? To znamy. Pomijam dziewczyny to, co znamy. Tu fajne kiecuszki, takie krótsze. Zaraz tam podejdę. Ale tu jeszcze widziałam takiego ciapka. 49 zł. Długa. Sznureczek, gumeczka przez środek. Można sobie zebrać. I taki rękawek. Dobra. Chodźcie na coś takiego kolorowego, co? Tutaj jaka minióweczka, zbierana gumeczką, cena 29 zł. O. Taka pielineczka, wszystko będzie widać? Chyba tak, <laughs> ale ładna. Obok 30, nie, 49 zł. Rękawek na gumeczkę. Taka falbaniasta. Podszewka do dołu, w róże. Ładna. Piszcie.
Dobra, jakiś kolor, babo, jakiś kolor, leć za kolorem. Znamy, 29 zł, to pomijam. Aha, tutaj jest coś nowego. Jakiś taki pasiaczek z jedną falbaną i motylek na rękawku. Ile to? 39 zł. Co myślicie? Taki dekolt. Mały. I one są jeszcze, a nie, to są inne, ale to już znamy. Dobra, to nie powtarzam. Znamy. O, jakieś plisowanki. Nowy kolor pod te marynarki, pod te spodnie, które pokazywałam przed momentem dziewczyny. To jest identyczny kolor, tak mi się wydaje. 39 zł, ale wezmę taką fajniej odłożoną, co? Żeby ładnie się prezentowała. Zobaczcie. O. Fajna? No. I one są jeszcze białe, zaraz pokażę. I lecimy dalej. O, to są właśnie te tutaj. Ale muzyka głośno gra, nie wiem, czy mnie nie wytnie. 39 zł. Odjeżdżam i uciekam stąd, no. Jakieś sweterki, chyba na nowościach. Z taką czarną lamówką. O, zobaczcie. Nawet to fajnie wygląda. 49 zł. Taki cieplejszy, ewentualnie rozpinany. 29 zł. Tylko 29 zł, dziewczyny. Dobra, lecimy dalej, chodźcie. Paniom już dziękujemy, znamy. <laughs> To szukaj babo, co nie znamy. Te koszule też są fajne. One są też takie białe, fajne, duże grochy. 29 zł. Mega się podobają dziewczynom, która sobie strzeliła. Ale my chcemy kolor dzisiaj, chcemy kolor. Babo, szukaj koloru. O, to są właśnie te. Nawet nieźle wyglądają, nie? No. A tutaj jest jakaś nowość, taki jaśniutki zieleń, 25 zł, wywijany. Złoty guziczek, no. Pokaż ty się, łopani. Fajna. I one są jeszcze czarne, ale czarne znamy. Dobra, lecimy dalej. Gdzie? Gdzie lecimy? Jakieś nowości, no. Ale tutaj mamy stylóweczkę, ale to jest wyprzedaż, wiecie? No dobra. Co tutaj jest takiego nowego? Jakiś gacior, taki jean a la jean, bucik, dobra, 49 zł. Tutaj jakiś top, ile ty? 29. Koszula to podnoszona, to nie chcemy. But, ile ty but? Czekajcie. No, nie mam ceny. Jest, ukryta. 69 zł. Dobra, nie wiem, gdzie skończyłam. Miałam telefon. Chyba tutaj na tych butach. Są też czarne. A cenę podawałam. Dobra, to lecimy dalej. Tutaj jakieś spódnice, takie jean a la jean, 49 zł, też na nowościach. O. Takie po prostu. Co myślicie?
Czekajcie chwilę. O, te koszule takie niebieskie są jeszcze różowe, ale dobre, co baba pokazuje, że jak my to znamy. Pewnie, że znamy. Są shorty, 59 zł na nowościach, no. I nawet nieźle wyglądają. Zobaczcie, wybrane, podobają się, no. Mierzyłby? Mierzyłby dziewczyna. Lecę dalej szybko. O, jest ten klapek z manekina. Ile on? 32 zł. Może zdajemy, co? Zobaczcie. Taki klapeczek na nowościach. Ładny. Dobra, wracasz na miejsce. I stokrotkowe bluzeczki. Mocno się podobają, ale my je znamy. O, dobra, tu mamy stylówki. Czekajcie. To może odjadę. Odjedź, babo, i kręć. O, zobaczcie, to są te shorty, które podnosiłam przed momentem. Fajna bluzeczka z tymi shortami, ale nie znalazłam jej, nie spotkałam. Pewnie wszystko wybrane, wiecie? No. Pewnie tak. I tutaj wysyp shortów, zobaczcie. Takie różowe. A ja je podnosiłam, przypominam sobie. Dobra, to pomijamy. Tutaj proszę bardzo, taki klapek, taki. I tutaj mamy ceny tych klapków, te wybrane, paseczkowe, wszystkie. Jedne jedyne zostały w rozmiarze 41 i cena tych klapek 39 zł. O, patrzcie, takie. A tutaj mamy czarne, te, które podnosiłam przed momentem, w kolorze beżowym. Dobra, idę dziewczyny, co? Fajnie było, ale się skończyło. <laughs> Przyjdziemy sobie jutro. 39 zł, takie czarne shorty. O. Dobra, idę. Tu jeszcze jakiś plecak w ogóle, ale znamy go, nie? Tak, znamy. Ale jak już podniosłam, przypomnę cenę. 59 zł. Chcemy coś jeszcze? Chyba nie. Tak? Tak, to wszystko tutaj znamy. Dobra, to idę. O, jeszcze może panią manekin od tyłu. Skręcimy i idziemy. <laughs> Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Jeszcze chwila, czekajcie, patrzcie, jakie bluzeczki nie zauważyłam. Takie cukierkowe, ładniutkie, za 25 zł. Z takim ładnym motylkiem. O, ewentualnie tutaj 19, ale te coś kojarzę, że podnosiłam. No. Dobra, troszkę nowości wpadło, dziewczyny. Pod to konto koniecznie zostawcie łapkę pod filmem. Ładne zestawy gumeczek, zobaczcie. 12 zł. Tutaj te kwiatuszki, które pokazywałam na początku, tylko w innym kolorze. I kolczyki też. O, zobaczcie. Coś na kwiaty Sinsay wzięło. Paseczki 19. O. Dobra, idziemy. Cześć. W sensie ja idę. <laughs> Cześć.